W razie przechodzenia przez jezdnię osoby niepełnosprawnej, używającej specjalnego znaku lub osoby o widocznej ograniczonej sprawności ruchowej, kierujący jest obowiązany zatrzymać pojazd w celu umożliwienia jej przejścia.
Nie wszyscy kierowcy pamiętają o tym, że widząc przechodzącą przez jezdnię osobę niepełnosprawną lub ograniczonej sprawności ruchowej, powinni zatrzymać pojazd i umożliwić osobie przejście przez tą jezdnię. Traktują osobę niepełnosprawną jak pełnosprawną i odsyłają tą osobę na przejście dla pieszych, co jest niezgodne z przepisami.
Projekt społeczny Bezpieczny Pieszy to świadomy pieszy. Realizowany jest przez Fundację Opolska Jazda Lepszy Start. Więcej informacji znajdą Państwo na naszych stronach internetowych oraz na Facebooku pod hasłem Bezpieczny Pieszy to świadomy pieszy. Zapraszamy!